To była historyczna sobota dla ostrzeszowskiego tenisa stołowego. czwartego stycznia po raz pierwszy rozegrano tu półfinał Pucharu Polski. Po raz pierwszy uczestniczyła w nim drużyna U K S Piast, która także po raz pierwszy wywalczyła awans do wielkiego finału i tym samym szansę zaistnienia na arenie ogólnopolskiej. Znaczenie osiągniętego sukcesu jest tym większe, że klub z Ostrzeszowa debiutuje w rozgrywkach Pucharu Polski po dwudziestu pięciu latach od powstania. I trzeba przyznać, że jest to debiut niezwykle okazały. Nie dość, że U K S pozytywnie przebrnął gry eliminacyjne, to jeszcze otrzymał prawo organizacji turnieju półfinałowego.
Przedstawiliśmy tak dobrą ofertę naszego turnieju, że władze W Z T S-u zdecydowały się nam powierzyć ten turniej. To duży zaszczyt i myślę, że, że duża nobilitacja dla naszej drużyny, dla naszego zarządu. No i staramy się, aby ten turniej przebiegł jak, w jak najlepszej atmosferze. Nie jest to tajemnicą, że inne, inne drużyny też chciały zorganizować ten turniej. Tym bardziej nas cieszy, że to nas wybrano do organizacji tego turnieju i myślę, że to duża, duża, duża chwila dla naszego zespołu, że po pierwsze udało nam się awansować do tego półfinału Pucharu Polski, a, a druga sprawa to, że go organizujemy.
Gospodarzom przyszło rywalizować z trzema zespołami, podobnie jak oni, występującymi w tym sezonie na parkietach drugiej ligi: Łobzanką Wyrzysk, Wametem Dąbcza oraz M K T S-em Opalenica. Stawką był awans do finału Pucharu Polski na poziomie województwa wielkopolskiego, czyli do dwójki najlepszych drużyn naszego regionu.
No, przyjechaliśmy dzisiaj powalczyć. Turniej Pucharu Polski to jest bardzo prestiżowa impreza. Grają tutaj cztery drużyny z drugiej ligi, także poziom jest bardzo wysoki. Uważam, że ten półfinał jest dużo bardziej i mocniej obsadzony niż, niż drugi półfinał w Święciechowie. Co prawda tutaj w meczu ligowym przegraliśmy z drużyną z Ostrzeszowa dosyć wyraźnie, ale Puchar Polski rządzi się swoimi, spra- swoimi prawami i liczymy, że nam się uda tutaj sprawić niespodziankę.
Należy bowiem wyjaśnić, że w Pucharze Polski inaczej niż w rozgrywkach ligowych udział biorą drużyny nie cztero, ale trzyosobowe.
Gra się mniej pojedynków, przez to te mecze są bardziej wyrównane, spotykają się liderzy poszczególnych drużyn, no i łatwiej jest sprawić wtedy taką niespodziankę.
Mateusz Krawczyk z M K T S Opalenica również deklarował walkę, ale jednocześnie zdawał sobie sprawę, że zdecydowanymi faworytami turnieju byli ostrzeszowianie.
No, jesteśmy poza, poza treningiem, natomiast mimo tego no wiemy, że przyjeżdżając tutaj nie mamy zbyt dużych szans, nawet kiedy byśmy byli w jakiejś najlepszej formie, dlatego że tutaj w Ostrzeszowie jest bardzo dobra drużyna, bardzo dobrzy, zasłużeni już w tenisie stołowym zawodnicy. No i wiedzieliśmy, że no niezależnie od tego, jak, w jakiej będziemy formie, no to raczej te szanse na, na awans są, są niewielkie.
A w jakich nastrojach do sobotniego turnieju przystępował zespół z Wyrzyska?
No żeby wygrać, wiadomo, nie? Mieliśmy taki plan, ale Po walce ciężkiej trener przegrał zero trzy, Marek to samo, Witczak. I ja teraz dwa zero przegrywałem i po dwa wyprowadziłem. Myślałem, że utrzymam drużynę w wyniku, żeby było dwa jeden, ale nie, nie wyszło. Miałem meczową piłkę i zepsułem serwis, a przewaga była moja.
Gospodarze po raz kolejny potwierdzili, że w pełni zasłużenie zajmują obecnie fotel wicelidera drugiej ligi. W półfinale turnieju ostrzeszowianie pewnie pokonali rywali z Opalenicy cztery do zera i przeszli do finału. Przyszło im się wtedy zmierzyć z Wametem Dąbcze, który w takim samym stosunku zdeklasował tenisistów z Wyrzyska. Początek meczu zapowiadał niespodziankę, ponieważ przyjezdni prowadzili już dwa do zera. Ostrzeszowianie w pory jednak się przebudzili i wkrótce doprowadzili do remisu, a ostatecznie zwyciężyli cztery do dwóch. Oznacza to, że ósmego marca w finale wojewódzkim Pucharu Polski powalczą z U K S-em Nałęczą Ostroróg, triumfatorem drugiego turnieju półfinałowego. Jeśli wówczas okażą się lepsi, staną przed kolejnym wielkim wyzwaniem. Spotkają się bowiem z najlepszymi ekipami województw zachodniopomorskiego, pomorskiego oraz kujawsko-pomorskiego.
W tych województwach występują już drużyny na poziomie ekstraklasowym i ewentualne zmierzenie się z taką drużyną, gdzie występują zawodnicy najlepsi nawet na świecie, w setce najlepszych na świecie, to byłaby na pewno duża rzecz i, i nie wybiegamy tak daleko, ale gdyby udało nam się awansować, to na pewno chcielibyśmy, żeby, żeby ekstraklasa zawitała chociaż na chwilę do Ostrzeszowa.
Z niecierpliwością czekać zatem będziemy na wynik starcia zaplanowanego na ósmego marca. Dodajmy, że trzecie miejsce po zwycięstwie cztery trzy nad Łobzanką Wyrzysk zajął w ostatnią sobotę M K T S Opalenica, a podczas turnieju zbierano pieniądze na leczenie ciężko chorego Marcela.